To zaczynamy wyścig żółwi o Mistrzostwo Polski. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na podsumowanie niedzielnych meczów PKO Bank Polskiej Ekstraklasie. Rozpoczęliśmy spokojnie, mimo tego mieliśmy dosyć sporą kontrowersję przy rzucie karnym w meczu Korony Kielce z Motorem Lublin. Następnie w Łodzi obejrzeliśmy hit kolejki i podział punktów, a na koniec Lech Poznań pokazał, że także nie chce zdobyć Mistrzostwa Polski. Zapraszam do oglądania. 15 minut po 12 rozpoczęliśmy granie właśnie w niedzielę i tutaj miejscowa Korona Kielce, a więc drużyna, która znajdowała się przed tą kolejką w strefie spadkowej, podjęła Motor Lublin, który tutaj też można powiedzieć, że dosyć przeciętnie rozpoczął tą rundę wiosenną. Mimo tego gdzieś trener, a więc Mateusz Stolarski, uspokajał, że tak naprawdę tutaj punktowanie jest ich celem, a więc taki punkt oni przyjmą. No ale brat tutaj właśnie Mateusza Stolarskiego od samego początku tego spotkania miewał dosyć spore problemy, właśnie gdzieś Mariusz Fornalczyk, a więc tutaj można powiedzieć, że gwiazdor naszej reprezentacji młodzieżowej, no potwornie kręcił tego zawodnika, no ale nie przekładało się to na wynik bramkowy, gdzieś tam właśnie takie dosyć widowiskowe pudło po strzale głową Emakla mieliśmy na samym początku, a także Adrian Dalmau gdzieś tutaj pewne problemy, można powiedzieć, zdrowotne przed meczem, no ale zdołał zagrać. Również kapitan Korony Kielce tutaj jakąś chorobę miał w tygodniu, no ale udało się gdzieś postawić obu zawodników na nogi, właściwie Hiszpana dużo później. No i właściwie Motor Lublin kompletnie nie potrafił tutaj odpowiedzieć. Jak w meczu z Lechem stwarzali sobie pewne sytuacje, tak tutaj byli, można powiedzieć, bezzębni. No ale doszło w końcu do tego momentu przełomowego, czyli do wyjścia Kacpra Rosy, który tutaj no w tym momencie nie ma, można powiedzieć, rywala, bo Gasper Tratnik sprowadzony złamał kciuka, a więc tutaj no ogromny pech, ja już o tym zresztą mówiłem, podobnie jak Brkić jest on kontuzjowany. No ale Kacper Rosa tutaj się nie popisał, w mojej opinii gdzieś no przy tym wyjściu ewidentnie faulował, mimo że tak naprawdę ta jego dłoń tak trochę, można powiedzieć, że przejechała tutaj po przeciwniku, tak no ja tutaj zdecydowałbym podobnie do sędziego, zresztą zaproszony on do VAR-u, no ale to, co się dzieje później, tutaj wywołało dosyć spore kontrowersji, bo mamy jedenastkę. No i w tym momencie zaczyna się film, bo Pedro Nuno podchodzi do jedenastki, no ale przed strzałem zatrzymuje się, no tutaj zdołał pokonać Kacpra Rosę. Piłkarze Motoru niemal całą ekipą tutaj ruszyli właśnie do sędziego. Ja tutaj no, analizowałem to, co znajduje się w przepisach, no i rzeczywiście się nie pomyliłem. Ja tutaj no, mam taką książkę, ją otrzymałem, bo jak tutaj możecie już gdzieś z tych moich filmów się dowiedzieć, ja właśnie ukończyłem kurs sędziowski, no mimo że jestem sędzią na razie na poziomie właściwie rozgrywek młodzieżowych, czy to sędzią asystentem na rozgrywkach bodajże do Ligi Okręgowej, chociaż jeszcze tam nie byłem, byłem na A i B klasie, też dosyć ciekawe doświadczenia. Mamy tutaj przewinienia i sankcje przy rzucie karnym. No i interesuje nas konkretny przepis. Wyjątkami są następujące sytuacje, ale tutaj, że tak powiem, bardziej istotna część. Gdy gra zostaje przerwana i wznowiona rzutem wolnym pośrednim, bez względu na to, czy piłka wpadnie do bramki, czy nie. No i trzeci podpunkt mamy. Gdy wykonawca rzutu wykonuje zwody taktyczne po dobiegnięciu do piłki, I, że tak powiem, w nawiasie jest dopisane: wykonywanie zwodów w trakcie dobiegania do piłki jest dozwolone, sędzia karze napomnieniem wykonawcę rzutu. Po raz kolejny pojawia się taka sytuacja, że musimy zajrzeć do tej księgi, no i nieco się rozczarować, bo tak naprawdę tutaj przepis ponownie jest interpretacyjny. Ja wiem, że ta książka, że tak powiem, no nie jest obowiązująca, bo to są przepisy na poprzednią kampanię, no ale ja <laughs> taką, że tak powiem, po tym kursie otrzymałem, taką mam fizyczną, tutaj chciałem Wam to pokazać, no ale również gdzieś te zaktualizowane tutaj studiowałem i wygląda to podobnie. Ponownie gdzieś niedoskonałość przepisów wychodzi, no i ze względu na to mieliśmy właśnie kontrowersję. No, sytuacja jest interpretacyjna, gdzieś w mojej opinii no, tutaj zawodnik się zatrzymał, no i tak naprawdę tą fazę już po ponownym wyruszeniu no nie można nazwać jakby etapem dobiegania, także no tutaj ja gdzieś no, napomniałbym tego zawodnika, nie uznał bramki strzelonej z rzutu karnego. No i Korona wygrywa, tutaj też kibice gdzieś poruszali temat, że Motor Lublin drugą kolejkę z rzędu, takie gdzieś kontrowersje z rzutem karnym są związane, no ale rzeczywiście gdzieś w tym meczu z Lechią bodajże to zagranie ręką było, także tutaj raczej bym specjalnie się nie czepiał, no a w tym przypadku no niestety gdzieś w mojej opinii no arbiter popełnił pewien błąd, chociaż tak jak mówię, no jest to gdzieś otwarta interpretacyjnie tutaj sytuacja, także no gdzieś w mojej opinii ten przepis powinien być lepiej uregulowany, no ale wiemy, jak to wygląda, także tutaj no jest jak jest. Przechodzimy do meczu rozegranego w sercu Łodzi, a więc Widzew Łódź, który tutaj zmierzył się no, z potentatem w pierwszej kolejce, czyli z Lechem Poznań. Zderzył się, można powiedzieć, ze ścianą właśnie przy Bułgarskiej, podjął Cracovię, która zremisowała z Rakowem Częstochowa. No i tutaj to spotkanie już tak naprawdę od początku gdzieś było emocjonujące. Mieliśmy taką, można powiedzieć, dosyć żywą rywalizację, wymianę ciosów. Przede wszystkim podobał mi się Ajdin Hasić, jego kontrola piłki tutaj. Naprawdę dobrze zespół Cracovii funkcjonował, no ale w końcu tutaj doszło do takiego nieporozumienia. Gdzieś wczoraj w meczu Rakowa było blisko, żeby właśnie podobnie gdzieś tam bodajże Milan Rundić tutaj zaskoczył Trelowskiego, no a tutaj okazało się, że właśnie został pokonany Madejski i Olafsson właśnie pakuje piłkę, można powiedzieć, do własnej bramki, no ale też tutaj trzeba oddać przede wszystkim Saidowi Hamuliciowi, że popracował. Naprawdę był to przyzwoity mecz Hamulicia, on też takie momenty miał, takie fantastyczne driblingi gdzieś tam na pełnej szybkości, także tutaj można powiedzieć, że w pewnym stopniu odwrócił, no ale ponownie gdzieś architektem tego sukcesu był także Sebastian Kerk. No i chwilę później tak naprawdę tutaj Cracovia rusza po wyrównanie, no i udaje jej się to zrobić. Mamy rzut karny i Benjamin Kalman tutaj no, strzela 12. bramkę w tej kampanii, także tutaj no, bardzo dobra, można powiedzieć, szybka odpowiedź. No ale później gdzieś tak naprawdę również dużo szczęścia miały obie ekipy, że nie traciły tych bramek, bo to był przecież strzał Jugasa w poprzeczkę gdzieś tam w niesamowity po prostu sposób ta piłka nie zatrzepotała w siatce. Też wcześniej gdzieś po takim gigantycznym rykoszecie po strzale Van Buena właśnie słupek uratował gospodarzy. Również Van Buren później no niewiele się pomylił, gdzieś taki dosyć zaskakujący właśnie strzał w kierunku bramki tutaj Rafała Gikiewicza. No i mecz zakończył się wynikiem 1-1. Tutaj naprawdę wielu gdzieś zawodników trzeba wyróżnić w tym spotkaniu, bo to przecież też dobry mecz Ala Mariego. Po drugiej stronie tutaj ta prawa strona złożona z młodych zawodników. Również Gustav Henriksson, a więc tutaj nowy stoper Cracovii, bo Cracovia tak naprawdę tutaj do piątku była jedną z dwóch ekip, która jeszcze żadnych transferów nie przeprowadziła. Wiemy, że tutaj Pogoń Szczecin ma swoje problemy. No ale ponownie gdzieś Hilary Gong się melduje i robi to w takim dosyć mocnym stylu, bo gdzieś to jego dogranie no to jakaś tragedia, ale dobrą zmianę dał Filip Rózga, także tutaj myślę, że obie ekipy no, mogą być w pewnym stopniu zadowolone, bo to był ciężki mecz i tutaj ten punkt wydaje mi się, że trzeba szanować, chociaż Daniel Myśliwiec powiedział po meczu, że szanować to można drugą osobę. A my przechodzimy do tej rywalizacji kończącej tutaj granie w niedzielę. No i Lech Poznań, można powiedzieć, tak jak ja gdzieś właśnie na portalu X z konta redakcyjnego zamieściłem, bo prowadziłem właśnie tą relację. Bardzo serdecznie zapraszam tutaj na portal 365 dni o piłce, również na właśnie konto na platformie X. Lech Poznań włożył sobie szprychę w koło, jadąc tutaj rowerem, także tutaj naprawdę gdzieś wiele takich dosyć humorystycznych aspektów. No ale gdzieś ta decyzja o wykluczeniu właściwie drugiej żółtej kartce dla Douglasa jest w mojej opinii jak najbardziej słuszna. No i tutaj dobrą decyzję podjął właśnie sędzia. Tutaj gdzieś obserwatorzy dostrzegali, że sędzia z Białegostoku, także tutaj jakaś stronniczość by mogła zapanować, no ale nie wydaje mi się, żeby tak było. No ale Lechia później naprawdę gdzieś w imponujący po prostu sposób nacisnęła tutaj lidera. Też gdzieś taki dosyć śmieszny moment, że tam Bartosz Mrozek był kontuzjowany, no i ja to nazwałem time breakiem tutaj dla trenera Nielsa Frederiksena, który gdzieś tam poustawiał swoich zawodników, jak powiedział w przerwie Filip Jagiełło. No ale na niewiele się to zdało, bo gdzieś jeszcze właśnie cudem Mrozek interweniował, no ale przed przerwą ja bym tutaj specjalnie Mrozka nie winił. Tutaj Milić popełnił błąd, no a Mrozek już tyle wybronił, że tak naprawdę ten mur został przełamany. No i tutaj piłkę właśnie do bramki Bobczek wpakował. Natomiast decyzja o uznaniu bramki jest tutaj wielce wątpliwa. No jak widzimy na tej grafice, właśnie Bartosz Mrozek jest zasłaniany przez zawodnika, który znajduje się na ewidentnej pozycji spalonej. No i tutaj, że sędziowie VAR tego nie wychwycili. Ja rozumiem, że ta sytuacja może być trudna do wychwycenia, no ale jednak są to specjaliści, no i mamy tutaj do czynienia z takim gigantycznym babolem. Można powiedzieć, że no, w pewnym stopniu ustawił on wynik tego spotkania, no ale jednak gdzieś ja nie zmieniam swojej opinii, że Lechia tutaj zasłużyła na zwycięstwo. To, co się dzieje po przerwie, to tak naprawdę tutaj jest też taka dosyć mocna kontrowersja, bo w mojej opinii to wejście tutaj napastnika Lechii no, kwalifikowało się na czerwoną kartkę w Bartosza Salamona. No, takie naprawdę gdzieś frontalne wejście. No i tutaj kibice pisali, że na złamanie nogi, no ja się z tym zgadzam, gdzieś brutalne wejście. No Lechia miała swoje kolejne sytuacje, z czasem Lech się obudził, również kibice gdzieś tam spowodowali dosyć spore racowisko, no i mecz był przerwany, później przedłużony, no ale Lechowi nie udaje się wyrwać ostatecznie choćby remisu z tego spotkania. Też całkiem przyzwoitą zmianę zaliczył Brian Frabema. Ja tutaj Się, można powiedzieć, nieco śmiałem, napisałem, że Lech być może będzie grał w 9, no ale troszkę mnie Fiabema uspokoił. A w drużynie Lechii naprawdę bardzo dobrze spisała się ta dwójka napastników, tutaj Wjunnyk i właśnie Bobczek, czyli strzelec gola, także Anton Carenko, który był wystawiony pod nieobecność Kamila Meny na pozycji skrzydłowego. No w końcówce zameldował się Michał Głogowski na boisko, no i gdzieś po tym podaniu Wójtowicza, no niebywałe pudło po prostu tego rezerwowego napastnika. No a w drużynie Lecha tutaj poza tym strzałem Ishaka to tak naprawdę no nie było gdzieś takiego gigantycznego zagrożenia. W ogóle tam jakaś niesamowita interwencja Olsona, także tutaj uratował rzeczywiście stoper, naprawdę mu się zasługi za ten mecz należą w drużynie Lechii. Niebywała interwencja, jeszcze gdzieś to wszystko po słupku. No ale widoczna była nieobecność Afonso Souzy, też nieco słabiej zagrał Hakans, także tutaj no takie dosyć negatywne raczej ujęcie, no i Lech tak naprawdę sobie sam przeszkodził, czyli to, czego tutaj mogliśmy się spodziewać, chociaż myślę, że niewielu zakładało taki scenariusz, podobnie zresztą jak w tym meczu z Puszczą, też jest czerwona kartka, też jest problem i też tak naprawdę tutaj ta drużyna gospodarzy powinna wygrać wyżej, bo tam pamiętamy, że gdzieś właśnie na początku listopada Tomasz Tułacz mówił, że tutaj powinni wygrać wyżej, wtedy był wyśmiewany, no ale tutaj jak John Carver by powiedział, że Lechia zasłużyła na wyższe zwycięstwo, to ja się z nim zgodzę, bo tutaj naprawdę jego podopieczni zrobili fenomenalną robotę, też Dominik Piła, było widać takie emocjonalne gdzieś właśnie reakcje na tę jego interwencję w defensywie, także John Carver w tym momencie no, w trzech meczach zdobył 7 punktów, u siebie 6 w 2, także tutaj no kosmiczny, można powiedzieć, gdzieś dorobek, to przecież wiadomo, że ze Śląskiem to gdzieś humorystycznie możemy na to patrzeć, bo no Śląsk stracił matematyczne szanse na Mistrzostwo Polski, to też jest taka ciekawostka, no ale tutaj naprawdę Lechia w tym zbieraniu długich piłek się, można powiedzieć, wyspecjalizowała w tym meczu i wyglądało to bardzo imponująco. Każdą tak naprawdę przebitkę. Bartosz Mrozek gdzieś tam heroicznie, można powiedzieć, momentami interweniował. No i Lechia w tym momencie, można powiedzieć, że kwalifikuje się do takiej grupy zespołów walczących o utrzymanie. Myślę, że John Carver będzie kontynuował tą swoją robotę, chociaż wiemy, że on gdzieś na to zgrupowanie pojedzie. Zobaczymy, czy pojedzie, bo tutaj być może się jego plany zmienią, jeżeli rzeczywiście wejdzie w taką zażartą walkę o utrzymanie, ale być może ta sytuacja będzie tak dobra w drugą stronę patrząc, także tutaj naprawdę no, ciekawie się to wszystko układa. No i Lechia pokazuje właściwie Śląskowi, jak tutaj sobie radzić z taką sytuacją, no a Śląsk, jak już powiedziałem, tutaj raczej jest skazany na spadek. Ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, cześć.